Dzień dobry Państwu. Znajdujemy się w szkółce Arno w Lewiczynie. Zaczął się już sezon jesienny. Wzmożone już jest zapotrzebowanie na materiał nasadzeniowy, więc on już regularnie wyjeżdża z naszej szkółki. To, co trzymam w swoich rękach, to jest odmiana w tym roku wyszobrowana w doniczce 1,5 litrowej, odmiana Duke. Z odmian, które w tej chwili jest najwięcej zapytań, to cały czas Duke, bo to jest odmiana, która kolejny rok jest ciesząca się bardzo wysokim zainteresowaniem. Natomiast kolejnymi odmianami, które najwięcej telefonów się odbiera, to jest Chandler, Draper a pozostałe odmiany tradycyjnie są chętni, są jakby zapytania, ale wymieniam te o najwyższym stopniu aktywności takich telefonów. Zainteresowanie sadzonkami jest duże, bo sezon był dobry i borówka cieszy się cały czas dobrą opinią i wiele osób chce w nią wejść. Dlatego prezentujemy Państwu odmiany, które tutaj znajdują się w naszej produkcji. Od odmian najwcześniejszych to jest Duke i Spartan, które są w naszej szkółce. Następnie Draper, Bluecrop, Bluegold, Nelson, Elliott, Chandler jeszcze wcześniej pominięty przeze mnie. W tej chwili wszystkie te odmiany wymienione są dostępne w naszej szkółce. Proszę o kontakt z biurem, proszę dzwonić na telefon biura i umawiać się na odbiór. Zapraszam do szkółki.